Moja umowa na zarządzanie ośrodkami zdrowia upływa z ostatnim dniem listopada. Bardzo się zastanawiam, czy tą umowę przedłużyć. Jestem świadoma tego, że jeżeli tego nie przedłużę, postawię S P Z O Z, istnienie tego S P Z O Z-u w sytuacji podbramkowej. A z tego co wiem, to Państwo nie mieliście tutaj tabunów zainteresowanych oraz osób, które posiadałyby kwalifikacje, aby objąć to stanowisko. Nie wypadłam sroce pod ogona. To nie jest tak, że, że jestem zatrudniona, bo doktor Zdónek jest zatrudniony. Moglibyśmy odwrócić sprawę tak, że to dlatego, że ja zgodziłam się tutaj przyjechać i przezorganizować swoje życie, macie Państwo lekarza. A jeszcze jedna rzecz, ponieważ może dla niektórych to się wydać dziwnie, że małżeństwo pracuje w takim tandemie. My jesteśmy, my jesteśmy zespołem. Możemy tego typu działalność prowadzić gdziekolwiek. W związku z tym, jeżeli Państwo jesteście tak głęboko niezadowoleni, macie takie wielkie uwagi co do mojej pracy i funkcjonowania ośrodków zdrowia, to ja się nie będę Państwu narzucać. Poradni medycyny pracy wiecie o tym, że tutaj nie ma. Taką poradnię medycyny pracy mogę sobie otworzyć razem z mężem. Wówczas pacjenci zostaną bez lekarza, ośrodek zostanie bez kierownika, a bez takiego poświęcenia i naprawdę pracowania od świtu do zmierzchu mogę wygodnie zarabiać dużo więcej niż obecnie.